Każdego ranka Baby Doll puszcza muzykę Huntrixa. Dla niej muzyka jest jak magia, przenosząc ją do cudownego świata.
Zespół Huntrix jest super fajny!
Biedna lalka.
Tak głośno! O rety, co za kiepski taniec!
Hej, co powiedziałeś?
Taniec tej dziewczyny jest okropny.
W cichej przestrzeni pojawia się wir ciemnego dymu. Król demonów jest przywołany, rozprzestrzeniając mrożącą krew w żyłach obecność wszędzie. Mroczna, zimna aura rozprzestrzenia się od króla demonów. Jego głód nadszedł. Kiedy widzi swoją ofiarę, jego oczy błyszczą z głodu i szybko zbliża się.
Kim jesteś?
Zamierzam zjeść twoją duszę!
Nie, puść mnie!
Dusza ofiary niemalże znika, zmieniając się w dziwną ucztę dla króla demonów. Przerażające dźwięki odbijają się echem, przyciągając ciekawe kroki Baby Doll.
Śmierdzi ci z ust! Muszę znaleźć inny posiłek. Moje nowe danie!
Kim jesteś?
Twoja dusza jest moja!
Ręce precz! La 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 la.
Zoey! Mira!
Rumi!
I jestem szczęśliwy.
Pomóż mi! Proszę, pomóż mi! Wy tam! Hej!
Król demonów! Musimy im pomóc.
Gdy dusza Baby Doll ma zostać pochłonięta, Huntrix nagle pojawiają się jak bohaterowie, ratując ją przed szponami króla demonów. Huntrix!
Huntrix! <laughs>
Hej!
Jesteście Huntrix, prawda? Jestem waszym wielkim fanem. Wiem, ty jesteś Rumi, prawda? A ty jesteś Mira, prawda? <laughs> I ta dziewczyna. Ty...
I ja jestem?
Wiem, jak się nazywasz.
Huntrix! Mr. Giverser. Chcesz medal, co?
Hej, dziewczyny!
Bez strachu, Huntrix rusza do przodu, gotowy walczyć z królem demonów.
Ha. Tak fajnie!
Ja jestem?
Nauczę cię lekcji.
Wow! Niesamowite! Hej! Jesteście najlepszymi na świecie! To nic! <laughs> Dziewczyny, chodźmy do domu! Hej, wy tam! Dokąd idziesz? Mogę iść z tobą?
Nie! A czy znasz moje imię? Hej, ty głuptasie! Nie możesz iść z nami!
Hej, poczekaj! Daj mi chwilę! Pamiętam cię! Ty jesteś Zoey, prawda? <laughs> Znam twoje imię. Proszę, pozwól mi się od was uczyć. Proszę, błagam was. Proszę. Chodź, Rumi. Błagam cię.
Dobrze, masz zatwierdzenie. Nauczę cię, jak stać się silniejszą dziewczyną. Dziękuję bardzo. Okej, chodźmy.
Hej, noś te torby.
Hej, zaczekaj na mnie.
Tak więc Baby Doll ma szczęście, że została uczennicą Huntrixa. Wchodząc do sali treningowej, jest zdumiona wszystkimi medalami i certyfikatami, które są dowodem ich zwycięstw nad ciemnością.
Teraz pokażę ci. Wow, to jest super. Twoja kolej. Okej? <laughs> Za łatwe. Hej, ja.
Ona ma potencjał.
Zgadza się. O mój Boże! Huntrix don't miss how it's done, done, done. Huntrix don't quit how it's done, done, done.
Myliłem się.
Run, run, we run the town. Ujaj!
Twój mikrofon.
Yahoo! Uja, yahoo!
Przestań śpiewać.
Whole world playing our sound. Turning up, it's going down.
Przestań śpiewać.
Run, run, we run the town.
Ktoś ją zatrzymaj.
Whole world playing our sound. Turning up. Przestań śpiewać! Jesteś okropnym śpiewakiem. Przykro mi. Z takim głosem przegrasz z królem demonów.
Rumi, nie bądź zły.
Słuchajcie, potrzebuję waszej pomocy.
Kochanie, musisz zacząć od podstaw.
Nie martw się, nauczymy cię!
Tak! Bardzo ci dziękuję!
Podziękować komu? Jak mam na imię? Powiedz to! Jak mam na imię?
A, Zoey!
Dzięki swojemu niezwykle potężnemu głosowi, Baby Doll musi zacząć naukę od podstaw. Na szczęście Huntrix to nie tylko pogromcy demonów, ale także wspaniali przyjaciele.
Spróbuj ponownie.
Baby Doll, dobra robota!
Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, do, re, mi, fa, sol, la.
Tak!
Dobra robota, Baby Doll. Poćwiczmy taniec.
Dobrze. Kochanie, świetnie ci poszło. Możesz teraz pokonać króla demonów. A, mam dla ciebie prezent. Wow! Niesamowite! Dzięki wielkie! Teraz muszę iść. Pa, pa!
Uważaj na siebie w drodze.
Baby Doll właśnie skończyła trening, gdy pojawia się król demonów, siejąc terror i sprawiając, że wszyscy uciekają w panice.
Chcesz pobiegać?
Pomocy!
Pomóż mi! Pomóż nam! Pomoc!
Pomoc! Król demonów!
Tym razem Baby Doll jest gotowa walczyć z królem demonów do końca.
Pomocy! Pomocy!
Worry, 'cause I got a million reasons
Demon! Pomocy! Ratunku!
Ludzie próbują uciekać, ale król demonów jest zbyt silny. Jednym zaklęciem są bezsilni, gdy ich dusze są powoli odbierane.
Tamta dziewczyna! God!
Demonie, przestań!
Nie!
Hej! Hej! Ja! Ja! Jej!
Ty bachorze!
Huh? Wszyscy inni uciekli, pozostawiając tylko Baby Doll, aby odważnie zmierzyła się z królem demonów w pojedynkę.
Hej, ja! Ha. Biegniesz?
Oh, wow! Wow!
Ale super!
Wow!
Wow, jesteś moim bohaterem! Ale super dziewczynka!
Dziewczynko, jak masz na imię?
Jak masz na imię?
Jak masz na imię?
Jak masz na imię? Zrobiłem to! Jesteś moim bohaterem!
Świetnie!
Super!
Wow!
Ojej!